Bo to dzisiejsze spotkanie jest jednym z kilku takich imprez, że tak powiem, z okazji jubileuszu szkoły.
Ale wtedy publiczność nie wie, co mówią, nie może wygwizdać programu. Zresztą to wygwizdał.
Szkołę wspominam jeszcze od tych czasów, kiedy jeszcze się budowała. A doszła do pierwszego piętra budowa i szkoła się spaliła doszczętnie i kompletnie.
Kuchnia była na węgiel, co się nosiło z piwnicy węgiel na górę.
No tak.
I niestety.
Jestem mamą czterech synów, Sergiusza, Jurka, Bolka i Julka, którzy skończyli tą szkołę. Tą szkołę kocham, ta szkoła jest mi zawsze bliska, zawsze jest w naszym sercu.
Pracowałam za pana dyrektora Przybysza, Stajudy, Czoskiewicz. Wszystkie dyrekcje <laughs> przetrzymałam.
W odpowiednim momencie więc się pojawiła nowa pani dyrektor Justyna Rębecka.
A co się pani dzisiaj najbardziej podobało? Co było taką wisienką na torcie?
Wisienką na torcie były wasze marzenia. To było przepiękne, bo człowiek musi mieć marzenia. Człowiek nie może stać w miejscu, musi iść do przodu.
I z głębi serca dziękujemy dziś i wspominamy księdza proboszcza Wiesława Kalisiaka.
Znaczy ja pracowałam też dość krótko tutaj, bo od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego.
E, uczyłam przedmiotu, który na pewno bardzo lubicie, bo ja uczyłam wychowania fizycznego.
Wkraczamy w rok niezwykły, jubileuszowy. Nowe wielkie zadania nowa ręka bierze. To pani Ewa Skiba spojrzeniem marsowym ogarnia moc projektów, planów i zamierzeń.
Pięknie przygotowany program, wymyślony, przygotowany, przedstawiony, super, oklaski się należą wszystkim artystom.
Ja w szkole dwieście osiemnastej pracowałam długo, ponad dwadzieścia lat. Cały ten czas wspominam bardzo, bardzo dobrze, mile. Miałam szczęście do dobrych dyrektorów, no i do uroczych dzieci.
Jakiż to uczeń piękny i młody, jaka to obok dziewczyna z workiem na kapcie, z tornistrem na plecach, jaka wędrówki przyczyna.
Gdy ich nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, gdy ich nie zobaczę.
Co? Nauczyłem na, nauczania początkowego no, i wychowania muzycznego w tej szkole. No, wspominam bardzo sympatycznie.
A może piosenkę zaśpiewamy? Udowodnimy, jak bardzo szkołę kochamy.
Kolorowe dywany, marmurowe ściany, dla wszystkich nowe ławki, komputery, zabawki, każdy modny kwiaty i wyższy klas bogaty, palmy na korytarzach i uśmiechy na twarzach.
Pracowałam do osiemdziesiątego piątego roku, wtedy przeszłam na emeryturę.
W naszej szkole jak w dobrym kinie, szybko ciekawie przemija czas.
No i moje wszystkie wydarzenia, które mi się przypominają, są związane właśnie z jakimiś wypadkami, którymi ulegaliśmy wskutek biegu, więc lepiej nie będę wspominał, żeby czasem słuchacze nie pomyśleli, że w szkole jest niebezpiecznie.
Dzieci, bo jak my mieliśmy na przykład klasa.
Z okazji jubileuszu postanowili...
Mm, wszystko mi się bardzo podobało i było bardzo zgrane.
Jak pan wspomina naszą szkołę?
Wspominam starych dyrektorów, dyrektora Krauzego, dyrektora Przybysza.
W drugim wagonie też jest prześlicznie, siedzi w nim grono pedagogiczne.
Szkoła ta jest jedną z lepszych placówek na terenie Warszawy, a jedną z najlepszych w dzielnicy Wawer, z czego jestem niezwykle dumny. I życzyłbym tej szkole kolejnych wielu, wielu sześćdziesięcioleci, bo, bo na to zasługuje.